Dzień dobry. Mamy zadanie ósme. W tym filmie zrobię tylko podpunkty A, B i C, bo zadanie jest dość długie, w związku z czym postanowiłem je podzielić. Zadanie brzmi: dla ceny P równa się czterdzieści złotych, wielkość popytu Q równa się zero. Dla wielkości popytu Q równa się dziesięć sztuk, przychód marginalny M R równa się zero. Podpunkt A brzmi: wyznacz postać krzywej popytu. Podpunkt B. Oblicz wartość współczynnika cenowej elastyczności popytu E P D dla ilości Q równej piętnaście sztuk i dokonaj interpretacji ekonomicznej otrzymanego wyniku. I C. Znajdź postać funkcji T R i M R. Wyznacz postać krzywej popytu. Pomoże nam wypisanie sobie tej danej, czyli dla P równego czterdzieści Q jest równe zero i dla Q równego dziesięć P nie wiemy, ile jest równe. Żeby wyznaczyć postać krzywej popytu, musimy mieć minimum dwa punkty, a więc dobrze by było, żebyśmy widzieli, ile to będzie się równać P. Skąd to wziąć? Dla Q równego dziesięć sztuk przychód marginalny M R równa się zero. Z poprzednich filmów pewnie już wiecie, że jeśli M R równa się zero, to w tym miejscu, gołąb się na mnie gapi zza okna, to w tym miejscu, w tym miejscu T R będzie maksymalny. A to z kolei oznacza, że E P D dla tych dziesięciu sztuk, dla tego punktu, w którym jest te dziesięć sztuk, to się będzie równało minus jeden. No i jak się pewnie nie trudno domyślić, stąd możemy to policzyć, tak? Bo jeśli E P D to się równa zmiana Q przez zmianę P, zmianę razy P przez Q. Już teraz będę pisać Q, bo pisanie D może niektórych mylić, chociaż po tylu. Z tym, że wcale nie trzeba tego liczyć z tego wzoru. Oczywiście można, tak. No ja policzę to z tego wzoru, czyli minus jeden to się równa Q dwa minus Q jeden przez P dwa minus P jeden razy którego punktu nam brakuje? Drugiego. P dwa przez Q dwa. No i wiemy, że Q dwa to w tym przypadku będzie dziesięć, Q jeden to będzie zero, P jeden to będzie czterdzieści. No i szukamy P dwa. To mamy, to się równa Q dwa, czyli dziesięć minus Q jeden, czyli zero, przez P dwa, czyli to, czego szukamy, czyli to zostaje minus P jeden, czyli czterdzieści.
Razy P dwa przez dziesięć. No Q dwa to dziesięć. No i teraz tak, mnożymy to razy dziesięć, czyli to jest minus dziesięć, równa się, tu po prostu zostanie dziesięć P dwa minus czterdzieści razy P dwa. To nam się wymnoży, czyli będziemy mieli minus dziesięć równa się dziesięć P dwa przez P dwa minus czterdzieści. Mnożymy minus dziesięć, mnożymy minus dziesięć razy to, czyli minus dziesięć P dwa minus czterdzieści to się równa dziesięć P dwa. To nam dalej daje minus dziesięć P dwa. Minus dziesięć razy minus czterdzieści to jest plus czterysta równa się dziesięć P dwa. No i przenosimy teraz to na tą stronę, czyli minus dziesięć P dwa minus dziesięć P dwa to się równa minus czterysta. Prościej byłoby chyba zrobić z tego plusy, no ale dobra. Minus dwadzieścia P dwa to się równa minus czterysta. Hmm. Czyli dzielimy to przez minus dwadzieścia, czyli P dwa to się równa minus czterysta przez minus dwadzieścia, czyli uwaga, niespodzianka, dwadzieścia. To był ten trudniejszy sposób. Dużo liczenia, dużo pisania, szkoda czasu. Jest szybszy i prostszy sposób. Wpisujemy sobie. To się równa dwadzieścia. Jest szybszy i prostszy sposób. Trzeba po prostu zapamiętać, że ten punkt, w którym E P D równa się jeden, jak już mówiłam też w poprzednich filmach, dzieli krzywą popytu na dwie równe połowy, a tym samym i obie osi dzieli na dwie równe połowy. Oczywiście w tych zakresach, w których mają one jakieś znaczenie dla tej krzywej. Rysunek rysowałam już wiele razy. Jest dokładnie ten sam. Tu E P D równa się minus jeden. Tu jest połowa długości oczywiście. Tym samym tu będzie też połowa długości i tak dalej. To już nie będę tego po raz kolejny rysować. Wystarczy zapamiętać, że to nam dzieli na połowę, więc jeśli wiemy, że połowa z tego to jest dziesięć sztuk, to ilość maksymalna to będzie dwa razy tyle, czyli sztuk dwadzieścia. Natomiast jeśli tutaj dla ceny P Q wynosiło zero, to znaczy, że jest to dokładnie ten punkt.
To znaczy, że połowa z tego punktu to będzie cena dla tej ilości, którą mamy tutaj dla P D równego minus jeden. A wiemy, że jest równe minus jeden stąd, że M R równa się zero. I to jest szybszy i prostszy sposób, nie trzeba tego wszystkiego liczyć, po co się męczyć. No i mając te dwa punkty, i w zasadzie no mając te dwa punkty, to jesteśmy już w stanie bardzo szybko narysować sobie to równanie. Pamiętamy oczywiście, że ono się równa Q równa się B P plus A. No jak pamiętamy, te plus A to było to, co dodajemy tutaj, czyli w tym przypadku będzie to plus dwadzieścia. To była ta druga wartość, czyli wartość dla P równego zero. No tak. A wartość B to było, to była ta, to była ta długość podzielona przez tą długość. Te dwie długości, czyli w tym przypadku B to będzie się równało, B będzie się równało dwadzieścia, bo ilość rośnie. No po prostu B to jest zmiana, to jest to. To jest zmiana Q przez zmianę P. A tym samym wiemy, że B to jest zmiana Q, czyli Q maleje, tak, czyli minus dwadzieścia. No i jak Q maleje, to cena rośnie, czyli plus czterdzieści. Co nam daje minus jedną drugą. I stąd wiemy, że równanie krzywej popytu to jest Q równa się minus jedna druga P plus dwadzieścia. Ponownie to jest ten prostszy sposób, na którymś z poprzednich filmów pokazywałam oba sposoby, w jaki sposób można to policzyć. Można to oczywiście policzyć układem równań. Ja wolę ten, bo jest szybszy. Trzeba tylko niestety zapamiętać te reguły. Tak, oczywiście można też zrobić to nieco inaczej i na dole będzie minus, bo wtedy mamy cena maleje, tak, ilość rośnie, ale w tak każdym razie tutaj będzie tak czy inaczej minus. Ponieważ jest to linia malejąca, tak, to jest równanie liniowe i ono ma współczynnik ujemny, bo maleje, jakby rosło, to by miał współczynnik dodatni. No i to jest y, rozwiązanie podpunktu A. Podpunkt B. B. Oblicz wartość współczynnika E P D dla ilości Q równej piętnaście sztuk. E P D. Pamiętamy, E P D to się równa zmiana Q przez zmianę P. Aż już rysowałam to tyle razy przez P, przez Q. E, zmiana P razy zmiana Q to już mamy policzone, czyli E P D to się równa minus jedna druga razy. No i teraz mamy policzone z tego tylko, w sensie mamy wskazane tylko Q, czyli to piętnaście sztuk. To jest nasze Q.
No ale nie mamy P. No ale to nie jest problem. Bo żeby znaleźć P, to musimy po prostu przekształcić sobie to równanie, czyli Q minus dwadzieścia równa się minus jedna druga P. Teraz dzielimy to przez minus jedną drugą, czyli P równa się Q minus dwadzieścia dzielić przez minus jedna druga. To nam daje to wszystko razy dwa, czyli P równa się minus dwa Q plus czterdzieści. No. Skracanie ułamków, mnożenie ułamków. Znowu wysyłam na kana. Nie będę teraz tego tłumaczyć. W każdym razie to się tyle równa. Z poprzednich równań też pewnie wiecie, jak to zrobić. No. Stąd możemy policzyć nasze P. Nasze P dla tego przypadku będzie się równało minus dwa razy piętnaście plus czterdzieści, czyli to się równa minus dwa razy piętnaście to jest minus trzydzieści plus czterdzieści to się równa dziesięć, czyli to dziesięć podstawiamy sobie tu, to dziesięć podstawiamy sobie tu, to nam się skróci, tu będzie pięć, tu będzie jeden, czyli to razem wyjdzie, łącznie to wyjdzie minus pięć piętnastych, czyli minus jedna trzecia. E, I interpretacja ekonomiczna jest taka, że dla wzrostu ceny o jedną jednostkę ilość popytu spadnie o jedną trzecią sztuki. Dla spadku ceny o jedną jednostkę ilość popytu wzrośnie o jedną trzecią sztuki. No i został ostatni podpunkt C. C. W ogóle przepraszam za ten bałagan na tym filmie. To jakoś wyszło. Pewnie można to zrobić lepiej. Ja się ciągle uczę, na razie robię tak. Z czasem pewnie będzie to czytelniejsze. E, podpunkt C był, brzmiał: znajdź postać funkcji T R i M R. No mając tą funkcję, tą, to już nie jest żaden problem. Powiemy, że T R to się równa P razy Q, czyli T R to się równa, podstawiamy sobie to P, minus dwa Q plus czterdzieści razy Q. To nam daje T R równa się minus dwa Q kwadrat plus czterdzieści Q. I to jest T R, a M R to nic innego jak pochodna T R po Q. Jak zrobić z tego pochodną, to już mówiłam. Ta dwójka przenosi się tu, to nam daje minus cztery Q plus czterdzieści, bo Q się traci. I to tyle. W drugim filmie będą następne trzy podpunkty z tego zadania.